Dzień dobry Państwu, nazywam się Justyna Stawowy i kieruję oddziałem psychiatrycznym dziennym. I chciałam Państwem, z Państwem dzisiaj podzielić się, dziękuję, kilkoma refleksjami dotyczy, dotyczącymi właśnie pomocy psychiatrycznej i psychologicznej dla pacjentów z zaburzeniami psychicznymi w naszym mieście i w naszym regionie. Pierwszy slajd jest taki dosyć pesymistyczny, to znaczy dostępność niestety do opieki psychiatrycznej w Polsce jest jedna z najgorszych w Europie, w tym zwłaszcza tej ambulatoryjnej, czyli dotyczy to właśnie porad psychologicznych czy dostępności do psychiatry. Tutaj zebrałam kilka danych statystycznych dotyczących naszego województwa, które mówią o tym, że w skali środków przeznaczanych na wszystkie świadczenia zdrowotne na lecznictwo psychiatryczne na Podkarpaciu przeznacza się około trzy procent, co jest najniższą wartością w kraju. W ogóle dziedzina psychiatrii jest generalnie niedofinansowana w Polsce. Wskaźnik chorych na sto tysięcy mieszkańców to jest liczba około trzech i pół tysiąca osób. Na Podkarpaciu jest ta liczba wyższa, jak Państwo widzą, około czterech tysięcy osób. W poradniach zdrowia psychicznego w naszym województwie udziela się około dwieście osiemdziesiąt tysięcy porad rocznie, w tym dziewięćdziesiąt tysięcy osób są to osoby, które wymagają takiego leczenia systematycznego i takiej pomocy. I czternaście tysięcy osób rocznie jest hospitalizowanych. To jest zobrazowana ten region nasz, podregion brzeski. Macie tutaj Państwo na niebiesko zaznaczone powiaty: powiat dębicki, mielecki, tarnobrzeski, stalowowolski, niżański i leżajski. Oczywiście w, na tej mapce całego Podkarpacia najlepiej wypada oczywiście nasza stolica Podkarpacia, czyli Rzeszów, gdzie ta dostępność do, do pomocy jest oczywiście dużo szersza i lepsza. Tutaj stworzyłam taką listę ośrodków psychiatrycznych, które właśnie znajdują się w naszym regionie. Oczywiście nie będę ich wszystkich opisywać, skupię się na, na Stalowej Woli. Natomiast w nawiasie Umieściłam liczbę tysięcy mieszkańców w tym danym regionie, żeby to też było odzwierciedlenie, ile jest mieszkańców, a ile jest miejsc, w których mogą otrzymać pomoc psychiatryczną i psychologiczną. Powiat stalowowolski wypada teoretycznie dosyć nieźle, ponieważ mamy oddział psychiatryczny, który istnieje od dwa tysiące czwartego roku, oddział psychiatryczny dzienny od grudnia dwa tysiące jedenastego roku, dwie poradnie zdrowia psychicznego, to jest poradnia przy oddziale psychiatrycznym i druga przy ambulatorium i ośrodek, oczywiście ośrodek wsparcia interwencji kryzysowej SOWiK. Chcę w tym miejscu może powiedzieć, że w, w poradni zdrowia psychicznego w, przy oddziale psychiatrycznym mamy zatrudnionych dwóch psychologów i są oni zatrudnieni tylko na po jednej piątej etatu, to znaczy to są dwa dni w tygodniu, kiedy są dostępni dla pacjentów. Jest to bardzo mało. Ja mam takie wrażenie, że jeżeli by ten psycholog był na cały etat albo co najmniej nawet dwóch psychologów, to wcale by to nie było za dużo. Dodatkowo to są osoby młode, które też szkolą się lub częściowo nie zawsze są dostępne dla pacjentów i wtedy te kolejki i oczekiwania na wizytę znacznie się wydłużają. Tutaj zebrałam roczną liczbę osób hospitalizowanych w oddziale psychiatrycznym w Stalowej Woli od dwa tysiące siódmego roku do roku ubiegłego. Widzicie Państwo, że te liczby są podobne, natomiast ja chciałam to tylko tak skomentować, że liczba y, miejsc dla pacjentów to jest y, pięćdziesiąt, do pięćdziesięciu pacjentów jest miejsce w oddziale i ten oddział jest cały czas pełen. To znaczy, oczywiście czasem jest ich troszkę mniej, czterdzieści sześć, a czasem jest ich trochę więcej, pięćdziesiąt dwa, trzy i cztery. To dotyczy ta liczba potrzebujących osób, które potrzebują w tym momencie, w tej sytuacji zamkniętego leczenia, jest na tyle duża w całym województwie, że często jak, jeżeli nie mamy miejsca, żeby przyjąć taką osobę w naszym oddziale i dzwonimy z prośbą do Nowej Dęby, do, do Jarosławia, do Leżajska, zwykle te oddziały niestety też odmawiają nam przyjęcia pacjentów, bo też nie mają wolnych miejsc, muszą zapewnić je swoim pacjentom. Tutaj napisałam liczbę porad w Szpitalnej Izbie Przyjęć Oddziału Psychiatrycznego tylko w dwa tysiące trzynastym roku, czyli taką ostatnią. Te liczby z roku na rok zwiększają się. dwa tysiące trzynasty rok to jest liczba tysiąc osiemdziesiąt sześć porad. Jeżeli podzielić to przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, to wychodzi około trzech porad dziennie.
To są oczywiście porady tylko takie, kiedy tych pacjentów się zaopatruje ambulatoryjnie, to znaczy dostają receptę, dostają poradę, dostają gdzieś skierowanie, ewentualnie oczywiście nie, nie wyrażają zgody ewentualnie na przyjęcie, albo nie ma takiej potrzeby, albo nie ma miejsca. Pacjenci, którzy są przyjmowani na oddział, nie wchodzą w tą liczbę oczywiście. W tej tabeli zebrałam liczbowo działalność poradni zdrowia psychicznego w, w, przy oddziale psychiatrycznym. I tak jak Państwo widzą, te liczby stale rosną. To w pierwszym wersie jest to ogólna liczba porad psychologicznych i lekarskich, a potem one są rozbite na porady lekarskie i psychologiczne. Jest tutaj duża dysproporcja widoczna, dlatego że lekarze przyjmują codziennie od poniedziałku do piątku, we wtorek nawet jest dwóch psychiatrów, natomiast tak jak powiedziałam, psychologowie to jest tylko dwa razy w tygodniu, a czasem bywa, że nawet rzadziej. Ten ostatni rok dwa tysiące trzynasty jest troszkę spadek. Ja mam wrażenie, że to wynika z limitu, który narzucono nam, nam przez Narodowy Fundusz Zdrowia, nie absolutnie z, z mniejszej potrzeby. Ja mam to szczęście pracować w oddziale dziennym psychiatrycznym i odnosząc się do, do wykładu pana profesora De Barbaro, mam nadzieję, że u nas to przymierze terapeutyczne jest dużo lepiej działa, działa. I chciałam Państwu trochę, korzystając z okazji, przedstawić nasz oddział i też powiedzieć, dla jakich jest on pacjentów skierowany. To, co podkreślamy, jakie korzyści są dla pacjenta w naszym oddziale leczonego, to jest to, że nie jest on oderwany od swojej rodziny, od swojego środowiska domowego. Jest to często łatwiejsze do przyjęcia dla osób, które mają duże opory przed leczeniem psychiatrycznym. Często są to osoby bez diagnozy jeszcze psychiatrycznej, które mogą taką diagnozę u nas otrzymać, ponieważ właśnie są psychologowie, jest psychiatra, jest dłuższy okres obserwacji tego pacjenta. Mamy możliwość oczywiście, jeżeli tylko rodziny chcą, a raczej chcą współpracować na takie poszerzenie wywiadu, na pomoc we wzajemnym jakichś interakcjach i dogadaniu się, akceptacji rozpoznania choroby czy psychoedukacji, jak z tym pacjentem, bliską osobą sobie radzić. Czas pobytu jest uzależniony oczywiście od rodzaju schorzenia i sięga do dwunastu tygodni, czyli około trzech miesięcy. I muszę powiedzieć, że coraz więcej pacjentów Jest przez ten cały okres pobytu, to znaczy przez trzy miesiące. Na początku niektórym było trudno wytrzymać, wydawało się, że to jest bardzo długo, te trzy miesiące, ale, ale ten czas jest potrzebny na to, żeby, żeby pacjenci otrzymali taki podstawowy pakiet, ten psychoterapeutyczny, psychologiczny i dali nam czas na czasem y, zmianę farmakologii albo i odstawienie, bo to też często robimy, szczególnie u pacjentów lękowych, nerwicowych, żeby leki odstawić i dzięki oddziałaniom psychoterapeutycznym pacjenci radzili sobie właśnie bez leków i mieli to większe sprawstwo na, na swój stan zdrowia. Przyjmujemy pacjentów z zaburzeniami nerwicowymi, depresyjnymi, innymi psychicznymi, z psychozami, oczywiście zaburzeniami osobowości, których tutaj nie ma, ale też przyjmujemy. Muszą to być pacjenci też w, oczywiście w miarę sprawni intelektualnie. Nie przyjmujemy pacjentów z otępieniami. Często nam się zdarzają rodziny, które przychodzą z takimi pacjentami, chcą gdzieś do takiego ośrodka ich oddać, ale to nie, nie ten profil. Tutaj obrazkowo jest roczna liczba hospitalizacji właśnie w oddziale dziennym. dwa tysiące jedenasty rok to jest tylko grudzień, dlatego tam jest dziewięciu pacjentów, tylko tyle zdążyliśmy w tym roku, w, te, w tym miesiącu w zasadzie, czy kawałku miesiąca przeleczyć. dwa tysiące dwunasty to jest sto jedenaście osób i dwa tysiące trzynasty dziewięćdziesiąt siedem, ale z mojego takiego y, własnego odczucia to jest, są to liczby bardzo podobne. Zmienia się troszkę jakość tych pacjentów, to znaczy coraz więcej mamy pacjentów właśnie z zaburzeniami nerwicowymi, depresyjnymi, którzy potrzebują i przychodzą do nas na psychoterapię, bo jest ona no tutaj w tym naszym rejonie bardziej dzięki temu oddziałowi dostępna. Oczywiście dla pacjentów albo niepracujących, albo takich, którzy mogą sobie pozwolić na zwolnienie z pracy trzymiesięczne, bo jest, działamy od, od, od siódmej do, do piętnastej. Tak jak już wspominałam, celem oddziału dziennego jest zapewnianie pewnej, pełnej diagnostyki, terapii i rehabilitacji psychiatrycznej pacjentom, takim, którzy nie wymagają leczenia zamkniętego, którzy na przykład po, ta, po leczeniu zamkniętym chcą sprawniej wrócić do swojej, do swojego życia i takiego rodzinnego bądź zawodowego i kontynuują, kontynuują u nas to leczenie. Dzięki temu na przykład w oddziale zamkniętym są, są krócej. Dla takich, którym trudno jest postawić rozpoznanie w poradni, bo widzimy tego pacjenta przez dwadzieścia minut czy pół godziny i, i nie jesteśmy w stanie czasem dobrze tej diagnozy postawić albo ustalić właśnie rozpoznanie.
Oddział nasz oferuje właśnie psychoterapię indywidualną i grupową. Ciężar jest przesunięty oczywiście na psychoterapię grupową. Pacjenci są sprofilowani, to znaczy grupa nerwicowa, lękowa jest, ma bardziej intensywny ten program trzy razy w tygodniu, grupa psychotyczna czy dla pacjentów z mniejszymi troszkę możliwościami intelektualnymi bądź nie potrzebujących tak intensywnej psychoterapii mają dwa razy w tygodniu, mają oczywiście spotkania indywidualne ze swoimi prowadzącymi psychologami. Lekarz psychiatra jest dostępny, żeby kierować tą farmakologią. Stosujemy oczywiście psychoedukację i promocję zdrowia psychicznego i takie zajęcia z terapii zajęciowej, to co jest, pokrywa się z działalnością warsztatów terapii zajęciowej. To jest zdjęcie naszego oddziału i zdjęcie z sali terapii, oczywiście bez, bez pacjentów. I na tym chciałam zakończyć. Dziękuję bardzo.